Witam Cię, Kuba, tym oto salcesonem ozorowym, żebyś nie był głodny na tym wyjeździe jak w Poznaniu na rybomanii.
Pozdrowienia dla Szczoty, kurwa.
A jak nic nie złowisz, to będziesz miał salceson.
O kurde.
Bliżej do kamery daj. To zaczynamy łowienie. Co na pierwszy ogień?
Trzmiel.
Pierwszy dzień łowienia. Zobaczymy, czy coś się uda złowić. Widoczek piękny. Wiatru nie ma. Ryb nie widać. Ale może coś się uda złowić. Ja dzisiaj wziąłem muchóweczkę, żeby nie robić konkurencji Kubie. No i tak sobie towarzysko gdzieś tam porzucam, popróbuję, ale głównie będę starał się, żeby Kuba sobie łowił. Po to przyjechał, żeby sobie połowić. Pan zabawny. <laughs>
Pierwsze zbiórkę to
Czekaj, muszę.
No pierwsze branie, wiesz?
Nie widziałem, bo akurat się odwróciłem.
Mało.
Akurat się odwróciłem.
O. Może i lipień. Bo takie drobne, wiesz?
Nie, tam jest zielsko, tam kleń na pewno, albo ukleja.
Mówisz? Albo ukleję.
Bo ukleje są też takie jakieś agresywne.
No bo one przed tarłą, nie?
No.
Jeszcze raz rzucę, patrz, tam co cię podgoniło, widziałeś? Patrz.
Tam przed tamtym drzewem to musisz tak powoli sobie podejść, tam jest mniej zielska i tam jest fajne miejsce i drugi brzeg też jest fajny, wiesz?
Jeszcze tutaj. Czekaj,
No tutaj w tym dołku nie widzę nic. Ale bałem się robi, kurwa, bądź czujny. O tak dobrze teraz prowadziłeś. Dobra, wycofaj. On stoi tu, gdzie ta trawa. Staram się go wypatrywać. Kurde, że akurat musi... Siedzi, ale siedzi piękny.
Kurde, ale...
Piękny, piękny. Nie, nie jest duży, ale jest... Do wody wsadź, do wody wsadź. Widzisz tego klenia? To tam za nim jest taka rynna, nie? Jo, tam jest lipień chyba. Ty, tu błysnął teraz coś. Co to tam jest? Teraz zszedł niżej. Albo świnie, albo lipas. Tak mi się mocno wydaje, że w tej rynnie tam stoją. O, teraz wyszły klenie. One tam się skupiają na tarle. Ale małe gonią, to jest samica, wiesz, a małe samce za nią ganiają.
Ale dobrze, że nie
Przed tobą jakie, ja pierdolę.
Kurde.
No. Jeszcze dalej. Chuj z tym kleniem.
Weź tamtą rynnę. Za tym żółtym piaskiem tą ciemną rynnę. O, co tam wypłynęło? Gdzie teraz miałeś diga? Tak mi się wydaje, że to jest ten duży lipień. O, wyszedł. Nij. Ty, to jest piękna ryba. To jest piękna ryba. Ja pierdzielę, to jest 70 cm z plusem. Dawaj go do podbieraka. Człowieku, dawaj do podbieraka go. Jest, jest. Ale to jest piękny lipień. Mówiłem ci, że to jest piękny lipień.
Wejdź, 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 piecze!
Dobra.
Kurwa, pokrzywy mnie popiekły. O kurwa.
Ale to jest lipas. Zasuwaj tam do wody go wstaw i tam będziemy robić zdjęcie.
Czekaj, uważaj, bo tu jest wędka.
Ale ma grzebień, zobacz. Patrz, nie dałem rady mu. Chciałem pokazać, jaki ma piękny, kurde, grzebień. Ja pierdzielę. Ale gratulacje. Dobrze, że go upatrzyłem. Na ciebie, Kubuś.
No, wypuszczamy rybkę.
Wypuszczamy z buja. Daj go pod nurcik. I możesz, ale te płetwy piersiowe, jakie kolory, nie? Słuchaj. I możesz Piotrowi podziękować. Gratulacje. Przepiękny lipień życiowy.
Super ryba. Piękna ryba.
37 cm.
Tak, równe.
Idziemy szukać dalej rybek. Zaczynamy polowanie na lipienia. Klenik podpłynął.
Może już lipień.
Wyszedł. Siedzi.
Jest lipień.
Siedzi. Fajna ryba. Fajna ryba to jest.
Podbierzesz, Stasiu?
Uwierzcie mi, że to jest fajna ryba. Dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Nie jest wielki, ale koło miary. Dobra. Idziemy przygotować. Jedziemy. Kolejny lipień. Fajny już taki miarowy mniej więcej. Złapany przez Kubę na wyjeździe.
No taka rybka 30 cm.
No z 30 może z plusem, ale pięknie odpłynął.
Piękny kardynał.
Ale pięknie. Piękne grzybienie mają, nie?
No, piękna ryba.
Dobra, gratulacje. Lewą ręką trzymam telefon i szukamy kolejnej rybki.
Dzięki, stary.
Dobra, ty, weź sobie, siedzi. Mały. Kurde no. Kajtki, nie? Dobra. Tam nie dorzucisz. Tam łap, gdzie jesteś, ale załóż sobie jiga, słyszysz? I tam, ten dołek. Ten piasek, ten dołek. Słyszysz? Tutaj, ten piasek, ten dołek. Tu są na 100%, bo ja tu miałem. Nie wiem, czy mi się uda wypatrzyć, bo słońce zaszło.
Brań sporo, ale to takie ryby kurwa ziemniaczki, kurwa, nic więcej.
Jest piękny lipień. Dwa.
Dobrze.
Ty, żeruje, chodzi.
Dobrze. Myślę, że
Prawo, lewo.
hamulec
Patrz, tutaj. Widzisz taką pałę tu?
widzę.
To metr za pałą. Tu on stoi. Widzisz? Tutaj.
Tu.
Tu on stoi. Teraz wyszedł tam na środek bardziej. Jeszcze dalej. Metr dalej.
Do przodu?
Tak, tak, w koryto. O tak, tak. I teraz kontroluj. Przeszedłeś nad nim. Elegancko, ale nie zareagował. Tak jak teraz. Nic nie ruszaj nimfą. Nie zareagował. Ale stoi 100%, widzę go tu. Wyraźnie. O tak. Jeszcze ciut dalej jakby. Nie zareagował.
Jest.
Siedzi. Piękny. Do góry, do góry, do góry, bo zielsko.
Wypuścimy.
No jest, to jest miarówka. Ale mniejsze z tym. Ale ważne, że jest który?
Tak.
Czwarty. <laughs>
Wypiął się?
Pokaż go tylko do kamery, bo się nagrywa. No to jest 35 cm mniej więcej, 33. Piękna ryba, tak.
Oj. <laughs> O, taki piękny lipiec.
Wypiął się? Dobra, wypuszczaj go. Jest git.
Nie chcę uciec.
Do siaty, nie, weź go wystaw tak dziobem pod prąd, nie?
<laughs> Z powrotem do siatki.
On sobie pójdzie, bo on praktycznie... O, widzisz. I tam jest jeszcze jedna piękna ryba. Spróbuj ją jeszcze skusić. Potem się zrobi kadr, wiesz, zdjęcie. Ja wyłączam na razie.
I co tam, Kuba? Siedzi? O kurde, ale piękny. Ale się gnie węda. Ale salto, ty, to jest piękna ryba. Tak, oczywiście.
Jest bardzo.
Piękna ryba to jest. W pierwszym rzucie czy w którym? Uważaj, tam jest smokówka moja.
No też taka
Ale ty, to jest piękna ryba. Oh my god. Wsadź go do wody, odczep i wsadź go do wody.
nimfka. Weź to chyba Tak,
Kiełż? To jest bez zadzier, wiesz, to mógł wypaść.
tak.
Dobra, odłóż w bezpieczne miejsce wędkę. Włóż go do wody na chwilę.
Piękna ryba.
I słuchaj, teraz przygotuję aparat i zrobię ci piękne zdjęcie. To jest ryba koło 4 dych.
Zmierzymy go, nie? No.
Dobra, za chwilę przymierzymy do miarki i robimy foty. Okej, wypuszczamy. Druga życiówka dnia dzisiejszego. Piękny kardynał. No praktycznie jakby go dobrze zmierzył, to za 4 dychy to a tak lipienia ciężko sam wypiękny. Coś niesamowitego. Gratulacje.
Dzięki.
Jakie to uczucie złowić 5 lipieni jednego dnia na wyjeździe?
No.
Patrz, tu się ustawię, zobacz.
Coś pięknego.
Zobacz.
Coś pięknego.
Coś niesamowitego. Ale się cieszę.
Klenie nie chcą, same drobne,
Trzeba łowić to, co idzie, nie?
ale za to lipienie.
No, pięknie. Gratulacje. Jakie to uczucie? Poczuć takiego lipienia?
Super, super sprawa.
Ja jego.
Szkoda, że nie na łożysko.
No tak niektórzy by powiedzieli. Widziałem, jak targnął.
Ale ta ryba już nie wejdzie.
Podejrzewam.
Piękne branie.
Chyba że się nie ukuł, nie? Mógł czasami weźmie tak w poprzek nimfy.
Ale piękne branie. To też duża ryba.
Widziałem, no.
Też była duża ryba.
Widziałem, jak łupnął.
Włączyć
Na kiełża?
Tak.
Ten kiełż jest naprawdę rewelacja, nie? Od Rafała. Ile ja lipieni na niego złowiłem.
Ale miałem branie. Tu jest wyjście z dołka jakiś się robi.
No ja widziałem. Tutaj w tym...
Widziałeś, jaki kija uniósł?
Kija nie widziałem, tylko widziałem
O, malutki lipionek, taki z 10 cm.
jak ten pleciony targnął. Tam na wejściu do dołka chyba stoi też.
Też.
Ale tam dalej, wiesz? Za zielskami zaraz, tymi zielonymi.
Zaraz ci powiem.
I jeszcze dalej.
Zaraz, zaraz. No, też przepuszczę, bo Fajne branie było. Fajne branie, się wypuściło.
No.
Żeby to ciężko, wiesz?
Słuchaj, tutaj blisko stoi, tylko nie wiem, czy to jest ten wypuszczony, czy... Ale duża ryba to jest, nie? Czy to jest ten, co przed chwilą ci łupnął.
Jest.
Siedzi.
O, kolejny.
No. Mniejszy.
Mniejszy, ale też ładny. Szósty.
Jeszcze nie.
A też.
Ale też ładny, miarówa na pewno.
O,
Ale tak jakby szósty chyba, co?
no taki
33?
więcej. Na linijówkę kiełża. Teraz zaprezentujemy rybkę.
Nie.
Taką linijówkę. Nie uciekaj, kolego.
A, bo to jest bez zadzior, to sama wypadła, nie?
O, coś pięknego. Patrzcie na to. Nie wiem, czy będzie chciał. Piękne ryby.
Zasłaniasz sobie twarz. Już wypuszczam. Dobra. Kapitalna sprawa. No moje gratulacje.
<laughs>
Jeszcze przepuścisz?
No, że tak.
No dobra.
<laughs> O, ustawiła się tutaj w linience.
Co? Podsumujemy dzionek. Dzisiaj dzionek zrobiły zdecydowanie lipienie.
Lipienie.
Jazie stały otępiałe, było je widać, duże jazie. Kleni dużych nie było widać w sumie.
Kilka sztuk tam.
No takie albo 40 takie tam przepływające, ale ogólnie bardzo apatyczne, w ogóle całkowicie zero zainteresowania. Dlatego cieszymy się z tych lipieni sprzed południa.
No i parę kleni było.
Takie tam drobnica klenia. A po południu liczyliśmy na klenia jazia, jakieś tam brania były, ale nic sensownego nie udało się wciąć. Ogólnie dzisiaj dzionek zarąbisty, no bo tutaj Kuba dwie życiówki lipienia, przepiękne.
Lipienia. No piękne ryby. Piękne ryby.
Także tylko gratuluję. A jutro zmiana w ogóle rejonu. Jutro Kuba chce pierwszy dzień w życiu połowić właśnie na Wiśle.
Wisłę.
I pojedziemy sobie, nie wiem, czy tam coś złowimy, czy nie, bo dawno nie byłem. Na pewno zjemy sobie jakąś kiełbaskę <laughs> niesłowińską.
Będzie miło, nie?
No.
Byle nad wodą.
Popatrzeć sobie na te widoki nad Królową. Także kończymy na dzisiaj, jeszcze idziemy na grillek i zwijamy się do domku.
Naszych polskich rzek, nie?
Pozdrawiam. Drugi dzień zmagań, dzisiaj nad Królową Wisełka. Zobaczymy, porzucamy. Może coś się uda połowić. Wiatr okropny, musieliśmy zmienić plany. Mieliśmy zamiar jechać w inne miejsce, ale byśmy mieli wiatr w twarz, ciężko by się rzucało. Przyjechaliśmy na inne miejsce. No i zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Wisełka. Dawno tutaj nie byłem. Na razie przez chwilę nic nie widać, że coś żerowało, ale Kuba porzuca pierwszy raz na Wiśle.
Pewnie.
Powodzenia. <laughs>
Dziękuję. <laughs>
Siedzi na twoją sterówkę nową. Na twoją nową sterówkę, tylko ty, 3 obroty, 4 i
Ładna ryba. Jeszcze koledzy pozbiorę.
jest. Pierwszy celowany z Wisełki. I to miarowy. Wyraźnie. Bo to jest 60 będzie na pewno.
Tak.
<clears throat> Czekaj. Najpierw trzeba go wypiąć do pewności.
Czekaj, bo to ciągle parku. No,
Teraz tylko z ryja wyciągnę. Oj, uważaj, uważaj, uważaj.
A, ja uczulony jestem. Jest to.
Kurde. Dawaj. Nie widzę tego. Pancer.
Zobacz.
Dobra.
Poszło?
Teraz wyjmij wobler. Dobra,
Nie, ryby tylko wyciągniemy.
przygotuję aparat, nie?
Wobler jest za bardzo.
Przygotuję aparat. Czekaj, tu jest słońce, no to tu na tą stronę będziemy robił.
Ci zrobię zdjęcie, chodź.
Nie, nie, tu na ten.
A tu jest płycizna, to też fajne miejsce jest. Czekaj, bo nie chcę.
Bo mi tam na napływie tego, wiesz? Wydmy. To wypuszczamy rybkę. Dzięki, Kuba, za podebranie. Wobler twój ochrzczony, ale chudy, ty, aż zapadnie. Na tej Wiśle to są te bolki takie chudziny. I popłynął. Taki z 65, ale jestem zadowolony, bo wiatr halny, nie? I rybka jest.
Tak.
Dobra. Kończymy drugi dzień wędkowania z Kubą.
No, od rana cały dzień w sumie na Wiśle z małą przerwą na kawę w domu i szybki obiad.
Warunki bardzo niesprzyjające, wiatr bardzo silny, porywisty. Musieliśmy wybrać takie miejsce, gdzie mieliśmy ten wiatr w plecy. Udało się jednego bolenia przechytrzyć. Miałem to szczęście, Kuba niestety z rana nie miał brania nawet. A po przerwie ruszyliśmy w inne miejsce, bo sprawdziliśmy, że wiatr ma się wyciszyć.
No i tak było, nie?
I w sumie tak było. No też męka straszna, ryba nieaktywna. Udało się wypracować w sumie dwa brania szczupakowe. Nie wciąłem, ale Kuba jednego z tych dwóch szczupaków ściągnął, niestety się nie nagrało. Dopiero jak wypuścił, zauważyłem, że się nie nagrywa. No mi...
No, ale miałem fajne wyjście tutaj, w tym miejscu.
Ale też miał fajne wyjście właśnie, bolenie.
No, przy samych nogach ryba taka 70 cm na oko.
Tak.
Za dżerkiem mi wyszła. Pod same nogi, nie?
No ale coś mu nie przypasowało i odbił, nie?
Prawdopodobnie pogoda też ma wpływ, bo co chwilę przelotny taki deszcz, nie?
No, a zaraz też będzie padać.
Ciśnienie,
Już się ciemno robi. Uspokoiło.
front się będzie zmieniał, jutro ma padać, nie?
Tak.
Dlatego no, taka jest Wisła.
Nic. No.
Taka jest właśnie Wisła. To nie jest Wisła sprzed 20 lat. O.
No, ale widoki piękne. Rzeka bardzo piękna, urocza. Te wydmy, te przykosy. Coś pięknego.
Przyjechać tutaj, Kuba, przyjechać tutaj na tą Wisłę, no sam powiedz, tak na jeden dzień to się w sumie łowi rybę fartem, no nie czarujmy się, nie?
No dokładnie, ale jakie widoki. No coś pięknego. Bardzo się cieszę, że mogłem połowić nad tak wspaniałą rzeką i dziękuję Ci, Staszku, za zaproszenie do Ciebie.
Trzeba będzie jeszcze poprawić, nie? Tą Wisłę.
Dokładnie.
<laughs> Pozdrawiamy, widzimy się w kolejnym materiale, oczywiście znowu nad wodą.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Oni
I Kuba poleciał już do domu.